Siema, siema, jeszcze raz siema, witam was! Z tej strony neskot i jak pamiętacie w poprzednim, Jezu, co ja mówię w kolejnym odcinku? W poprzednim odcinku no szliśmy sobie, byliśmy, znaczy nie, byliśmy trochę sobie pod wodą, byliśmy trochę na powierzchni, kurczę, spadłem. I szliśmy tam obok takiego ładnego wodospadu, który biegnie sobie tak z budynku. No teraz wam akurat tego nie pokażę, ale no miałem zamiar tak pokazać, no tak ładnie tutaj, ale no, niestety spadłem. No od tego ładnego budynku. To chyba był wieżowiec kiedyś, tak sobie myślę, no. I byliśmy też, znaczy nie, nie byliśmy. Przeszliśmy obok bramy, która nie pozwoli nam przejść do kolejnego, nie wiem, może levelu, mogę nazwać chyba. I dała nam zadanie. Zadanie, poprzez które zdejmę klątwę tej bramy, czy no coś w takim stylu. Już takie zadanie kiedyś mieliśmy, mamy przejść przez taką bramę i rozwalić to, co będzie za nią, co tam się pokaże. No i co? I ja tutaj zaczynam, wchodzę do pierwszej. Jestem naprawdę ciekawy, co mnie tam zaskoczy w środku. Co będę musiał zrobić. Jakież to mnie zadanie czekasz. Haha. Dobra. Okej. Co ja tu będę musiał zrobić? No. Okej. Zabij 30 wrogów, korzystając z niszczycielskiej mocy siewcy chaosu. O kurcze. Nie, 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 to po prostu będzie zawaliste. Przyszłem kapsułka, a potem leci, aby przeistoczyć się w siewcę chaosu? Co? Nie. Chyba to nie tak jest. Znaczy, że ja przytrzymam V przecież. No szybciej, szybciej. Nie, tak szybko się zamienił. Kurczę, no. Nie wyjdzie mi to. Muszę w nich jak najwięcej walić, żeby dostać jak najszybciej te punkty tego siewcy. A! Co ja? A nie, dobrze, ej, dobrze, dobrze, dobrze. No szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze. Dobrze. To jest po prostu fajne, dawaj, dawaj. Nie, tak szybko. To ja nie wiem, co ja wtedy nacisnąłem, że ja dostałem. Kurde, wszystko tutaj do mnie idzie. Ja nie mogę, jak zaraz zginę.
Szybko, szybko, siewco! Tak! Ale fuks. Ależ to był genialny, to była po prostu genialna akcja. Jeszcze jeden, jeszcze jeden! Nie! Jeszcze miałem trochę mocy, nie, to nie fair. Przecież ja zaraz zginę. No nie, no bez jaj. Gdzie ja tutaj przyszedłem, praktycznie mocy nie miałem. Znaczy nie miałem tego. Życia. O dobra, jest siewca. No. I tylko po to raz się zamieniłem. Nie, to głupie to było. Ale dobra. Dostałem ponad 1400 dusz. Chyba. 1400 to było. No i o Jezu, sobie zeżrę trochę paluszków tutaj. Jakie pyszne. O, jest skrzynka życia. Jak ja się cieszę. Mam nadzieję, że dostanę tak. Dobrze, dostałem full. I skrzynka mocy żółtej. No dobra. Gdzie jest następny? Może pójdziemy do tego, który jest najbliżej. Ja tak sobie myślę, że jednak tam są dwa blisko, tam jest jeszcze jeden. Pójdę najpierw do tamtego, bo jak pójdę tam tych dwóch, to potem będę musiał długo się wracać. Ale tego nie chcę. Po prostu wyjdę tędy. Chyba że tędy się nie da wyjść. Nie, no widzicie, jak miałem rację, tutaj było szybciej, bez problemu dotarłem. Zobaczymy, co czeka nas tutaj. No dobra. No, no, szybciej, szybciej, szybciej. Okej. Przed upływem czasu zabij 5 wrogów, konkurując uderzenia. Okej, jak ja mam to zrobić? Wciśnij lewy alt, aby zablokować atak. Wykonaj blok tuż przed momentem uderzenia. Aha! Dobra, to nie będzie trudne. Przynajmniej mam taką nadzieję. Patrzcie, patrzcie, ja to tak o... O! Nie, nie wyszło. Jeszcze raz, jeszcze raz. No dawaj, dawaj. Kurczę, no. No, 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 no. Teraz. No nie, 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 nie wychodzi mi. No nie, no kurde.
O! Widzieliście? Widzieliście to? Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, jeden padł. A ja sobie tak chyba, ja nie wiem, czy ja tak mogę, ale trochę tutaj go rozwalę. Tego też. I teraz jak oni po prostu mnie zaatakują, to ja go po prostu wezmę i zabiję. No, tak też można. Nie! Kurde. No kurczę, no dlaczego on to zrobił? Chyba z tego zadania dość dużo punktów nie dostanę, niestety. A i nie wyszło. Dobra. Nie! A nie, dobrze, nie zabił. Szybko, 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 szybko. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No toż atakuj, ziom. No atakuj, atakuj. Dobrze. Dobra, ginął. Zginął. Już mam 4000 dusz. Kurde, jak mi to szybko idzie. Jeszcze, a pomyślę, że jeszcze mi takie dwa tutaj zostały, no.
That was entertaining. Can we do it again?
Ja z przyjemnością jeszcze raz bym to zrobił, nawet takie same. Bo to było banalnie proste. Dobra, gdzie jest następny? Gdzie jest następny? Jak się stąd wychodzi tutaj? Teraz mamy dwa obok siebie i jeżeli dobrze pamiętam, to jeden jest pod wodą. Gdzieś... Nie, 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 nie to, że pod wodą, ale gdzieś jakoś pod wodą mogę się do niego dostać, tylko nie pamiętam jak. Wydaje mi się, że tak szybciej pływam. Chyba na powierzchni, a ja też mogę na powierzchni. No. No jeden jest nad wodą, dobra. Nawet nie nad. Oby tutaj było coś też z siewcą chaosu, bo to naprawdę jest fajne. Jakbym miał tak nieskończoność i musiałbym po prostu zabić powiedzmy 200. To by było coś też fajnego. Zresztą dobra. Aż do upływu czasu utrzymaj przy życiu choć jednego nieumarłego żołnierza. Za każdym z nich czeka nagroda. O, fajnie. Niektórzy... Tak o, mam 1, 2, 3, 4, 5, których muszę utrzymać przy życiu. Jak najdłużej. Czy ja mogę? Nie, nie mogę go zabić, fajnie. Oby to nie było takie trudne, na jakie się wydaje, serio.
Ale mamy 6, a zostało nam 4 minuty. Ja się boję, że podczas gdy będą 3 minuty, albo no chociaż 2, to wyjdzie nam coś naprawdę wielkiego. Na pewno wyjdzie nam ten taki niebieski, ten taki płomyk niebieski, mogę tak nazwać. Albo nie, gruba z niebieskim tym brzuchem. O, kurczę, ale mi to wyszło. No, już wyszedł tam jeden z grubasów. O, dostałem odznakę Slayer. A już chciał kichnąć, już chciał kichnąć. A będzie boom. Uważajcie moi. Dobra. Trochę odskoczyli. Dobra, 3 minuty, jeszcze coś zostało. Dobrze jest. Kurde, jeszcze jeden przyszedł. Aj. Ja jak będzie jakiś wielki, serio wyjdzie jakiś wielki, to ja użyję wtedy siewcy chaosu, bo chyba wtedy mi się najbardziej on przyda. 2 minuty 30 sekund nadal 6. Dobrze jest. Coraz bliżej końca, coraz bliżej końca. Wychodzi nam coś złego? Nie, jeszcze nie. Patrz, wszyscy biją jednego, no to jest coś niemożliwego normalnie, no. Jeszcze nie mogą go zabić, no bez jaj. Nie, że ma egzekucję już prawie przy końcu życia, a oni jeszcze go biją, no. No kurde, no. To sorry, ale coś tutaj dziwnego jest. Że coraz, coraz lepsi nam tutaj wychodzą. Coraz lepsze armory mają. Może lepiej ja go tamtego rozwalę, bo się boję, że on jednak zginął. Okej. No nie! Wielkolud przyszedł. Gdzie tam biegniesz? Gdzie tam do moich biegniesz? Won! Już chciał do moich, powiedz, no.
Ogłuszyłbym, jakby się dało, ale tym rogiem, który ja mam, ale nie wydaje mi się, żeby się dało jednak. No dawaj, dobra. Już mi mało zostało. Już tylko minuta 14. Minuta 14. Nie! Nie, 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 nie! Kurde, zabił mi dwóch. Ale ich wziąłem. Podskoczyli, a jeszcze na nich wziąłem te kolce, które spod ziemi wylatywują. Dawaj, dawaj, 18 sekund. 18 sekund. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, dobra. Haha. 4 mi zostało, czyli nie wiem, może dostanę z 1000. No, z 1000 zostałem. Dobrze jest. Jezu. Huh. No dobra. Tylko że nie mam siewcy chaosu, co nie jest zbyt fajne, bo jednak może mi się przydać w następnej rundzie. Znaczy nie, nie w następnej rundzie, tylko w następnym teleporcie, dobra. Dobra, dobra, dobra. Gdzie jest następny teleport? Czemu ja nurkuję? Kurczę, no nic nie widzę przez tą wodę. Bo jednak... Chyba jednak źle popłynąłem. Chyba muszę obejść naokoło. O Jezu. Ojeju. Tyle drogi. Jeszcze wskoczyć nie umiem, dobra. Czy ja tędy wejdę na górę? Oto jest pytanie, czy ja tędy wejdę na górę? Dupa, nie wejdę. Jeszcze bardziej naokoło muszę iść. O, tędy wejdę. Czy może też tędy nie wejdę? Kurde. Kurde, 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 kurde.
No nie, no ale bez jaj, no. Jak ja mam tam Dobra, wycofuję to ojej bez jaj. Znalazłem drogę. A jeżeli na końcu się okaże, że ja po prostu musiałem gdzieś pod wodę albo gdzieś, no nie wiem, gdziekolwiek iść indziej, to ja się po prostu tak wkurzę, że wyłączę tą grę. <laughs> Nie, dobra, żartuję. Gdzie to tam jest, kurczę, za jakimś tym... Za skałami tym, jak się tam dostać? Chyba tędy nie przejdę. Czy to jest pod wodą gdzieś, czy... Czy jak? No, ty, serio. Chyba jednak muszę zeskoczyć znowu. Żeby to było tam. Czyżby to było serio tutaj? No, ojej. Ale zwaliłem. Dobra. Dobra, jesteśmy. Ojej. Bo myślę, żeby to... Nawet nie jesteśmy w środku gry, a już to jest chyba już, nie wiem, 10. odcinek. O matko, zabij 15 wrogów wykorzystując do walki elementy otoczenia. Fajnie. Co mi to jest padnie? Tylko samochody, jakieś budki albo nie wiem, jakieś dziwne rzeczy. Też bym się ucieszył, jakby były. Nie było napisane, że muszę nimi rzucać. Prawda? No, nie muszę. O, kurde, ale jestem dobry. Ale mi to łatwo idzie. No nie! Co to miało być? Tego raczej nie zabiję elementem otoczenia. No nie! Przecież nie to miałeś zrobić, kubku. Wow! Aż mnie normalnie zatruło. Nie, co, nie, myślałem, że go zabiłem.
Kurde, jak to bije. Okej. O! Myśl nie, wydawa... No kurde, co to jest? Może ja sobie go lepiej odpuszczę. I nie będę go zabijał. No nie, on też może rzucać samochodami. Jak to zrobiłem tylko 8? Przed chwilką też było 8, a... O, jest 9. Nieważne. 10. No to już zgiń! Mój samochód. Ja go raczej... Nie, zabiję go raczej bez egzekucji, prawda? Prawda? No, luzik. Znaczy, obawiam się, że zbyt dużo tych bonusa zbyt dużo nie dostanę, no. Kurczę, minuta mi została. Nawet jest szczerze... O, co to? Przywracanie... O, fajnie. Dostałem coś nowego. Ile ja mam w ogóle tych dusz, bo ja nie mam pojęcia. A ja jak się go przywoływało? Kółko? Nie, kółko. A, no tego, okej.
Find where these
I już wszystkie. Szybko mi to poszło, chyba nawet poniżej 20 minut to mi zeszło. Z czego się cieszę. Gdzie tu była ta brama? Czy ona była tam za tym, czy za tamtym, czy może za tym? Ja już nie pamiętam, czy ona była za tym, czy za tamtym. A tutaj nie byliśmy. O, o tak, tutaj nie byliśmy, bo tutaj nic nie ma. A nie, jest coś. Tam jest skrzynka. A, nie, przeskoczę, to jest tutaj, kurczę. Potem... A nie, ty, chwila, chwila, chwila. Albo mi się wydaje, albo... No zanurz się, ziom. A nie, ja nie mogę rzucać tym pod wodą, tym shurikenem, przecież jak to nie miałoby w ogóle sensu. Tu się przekonacie, co ja muszę zrobić potem. Jak już trochę przejdziemy. Ja tutaj postaram się wrócić.
O matko, czym on rzucił? Dwa.
Ancestors praise you.
No raczej.
Soon we will be free.
I to tylko i wyłącznie dzięki mnie. Taki wielkolud, a tak się wspina. Fajnie, a ja mogę znowu go przywołać? <laughs> To było też śmieszne. O! Gdzie on polazł? Gdzie on? A tam polazł, kurczę. Liczyłem, że będzie trochę bliżej. No dobra, to ja tutaj tylko przejdę przez tą bramkę. A, myślałem, że jakiś filmik będzie albo coś. Zobaczę, co jest tutaj po drugiej stronie, co tutaj jest, co tutaj jest. Tam są jakieś lodowe. A, i chyba tutaj już dostanę to, co wcześniej mówiłem. Ale nie jestem oczywiście pewien, więc... Jeżeli chcecie się... Albo nie, dobra, nie, jeszcze nie będę kończył odcinka, trudno. Trudno, będę grał dalej. Będę grał dalej. O, nie znosi mnie. Czy tutaj coś jest fajnego? Nie ma. Gincie. Jak one się nazywają? Krewety. O Jezu, co ja mówię, krewetki. Węgorze, węgorze, one się nazywają węgorze. Ciekawe, czy pod wodą mogę zamienić się w siewcę chaosu. LOL! Co to za bomby? Czy ja tutaj Nie! Nie, głupek, głupek! Ojej. Dobrze, że już nie ma tych bomb. No. Czy wy też to widzicie? Czy wy też to widzicie, ludzie? Tu jest... I nie pamiętam jego imienia oczywiście. Chwila, jak on się nazywa? Vulgrim. Dobra, Vulgrim. Pomówimy trochę z nim, zobaczymy, co tutaj jest. Okej. Czy jest tutaj coś... A, ja mogę wymienić R, wymienię. Mam 7000.
Aha. Chwila. Wulkan ostrzy, <clears throat> mógłbym upgrade'ować to, ale ja to w sumie nie tak często używam, a ciało wojny zostaje utwardzone, dzięki czemu otrzymuje ono mniej obrażeń, skutecznie atakuje. Nie, dobra. A chwila, ja tutaj było takie coś, że to automatycznie odnawia. Które to było? To chyba powoduje... No właśnie to. I to kupię.
You are as wise as you are powerful.
No, będzie szybciej mi narastał gniew, z czego się cieszę teraz. Zwiększa obrażenia zadawane bronią. Czy to jest jakiś premia za użycie? Czy to jest ten?
Nice.
Kupię, zobaczymy, co to jest.
You drive too hard a bargain, friend.
Ja nie wiem, co to jest. Chyba już to mam, ale najwyżej użyję na co innego. Zwiększa obrażenia. Co ja tu jeszcze mogę kupić? Tutaj już raczej nic. Koszące powietrzne cięcie. Kosy rzadko używam. Najczęściej używam tutaj tych normalnych ataków z miecza. I tutaj czekaj, druzgoczący zamach mieczem. Nie, tego nie używam. Teraz dość często używam tego. Zwiększa liczbę uderzeń w tym ataku. Co to jest? Klinga demona. Które ja to używam? Spacja, przytrzymaj. O, to używam, ale nie mogę tego upgrade'ować, no szkoda. No dobra, trudno. Dostałem nową rękawicę, że tak mi się wydaje. Gdzie ja mogę się teleportować poprzez wężowy tunel? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Tutaj nie mogę. Katedra Zmierzchu. Tutaj byliśmy, pamiętam, tutaj załatwiliśmy Tima, tutaj... Tutaj, nie wiem, rozdroże. Czy to jest... Nie, dobra, nie będę się nigdzie teleportował, trudno. Teraz zakończę odcinek, tak. Obok Vulgrima zakończę tutaj sobie odcineczek ładnie. I mówię tutaj na razie, cześć, pa. Oczywiście zachęcam.
What would you ask of this humble
Cicho tam z tyłu. Zachęcam do subskrybowania te komentarze, o Jezu, subskrybowania komentarzy, subskrybowania mojego kanału, jak i wzięcia udziału w moim konkursie, no bo jak już mówiłem w poprzednim odcinku, nie mamy zbyt dużo tych przesłanych, tych wszystkich zgłoszeń, takie jakieś tam, a to nie jest zbyt fajne. No dobra. Tutaj się z wami żegnam, mówię wam, tak już wcześniej mówiłem, na razie, cześć, pa, na razie, pa, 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 pa.